Ej! Ej! Ale uwaga! Co jest? Halo! O, działa. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, na pewno będzie milion pytań, co ja mam tu takiego czerwonego na głowie. A jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że jest to przycisk subskrybuj. <laughs> Nie, a tak serio, to się po prostu wywaliłem i mam takie gugu. Niestety trochę boli, ale dobra, mniejsza. Skoro już wiecie, dlaczego jestem Rudolfem, to możemy przejść do tematu odcinka, czyli wbijania dzisiaj dwudziestu pięciu tysięcy pucharków. Słuchajcie, szczerze nie sądziłem, że kiedyś tyle będę miał w ogóle na moim koncie, bo ja nie byłem jakimś takim graczem, który mega puszował te pucharki, ja tak sobie powolutku wbijałem. A tu proszę, słuchajcie, może być dwadzieścia pięć tysięcy pucharków. No i jeżeli dzisiaj uda mi się wbić właśnie te dwadzieścia pięć tysięcy pucharków, bardzo możliwe, że odblokujemy nowego zadymiarza mitycznego. Jeżeli wiecie, o jakiego zadymiarza mi chodzi, to możecie napisać w komentarzach. Jak widzicie, ostatnio troszeczkę zwariowałem i na przykład mój kruk ma prawie dziewięćset pucharków. I słuchajcie, jeżeli pod tym filmem będzie pięć tysięcy łapek, to robię totalny tryhard i spróbuję wbić top dziesięć Polski właśnie na kruku. Czajcie? Taki ja, taki Bambik, top dziesięć Polski na jakiejś postaci, jeszcze do takiej legendzie jak kruk. Jeżeli tak samo jak ja chcecie to zobaczyć, to szybciutko zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem. I ja wtedy odpalam tryb koksa Damiana i lecimy wbić tysiąc pucharków na jakimś zadymiarzu. A tutaj macie osobę, która dostanie ode mnie pirackiego skina, konkretnie Kraken Serge'a. Gratuluję bardzo serdecznie. A jako że ostatnio jest bardzo dużo skinów na promocji i one nie są w ogóle drogie, no patrzcie, te skiny są po trzydzieści dziewięć gemów, więc to są naprawdę fajne oferty. To myślę, że dzisiaj możemy też zrobić takie szybkie rozdanie właśnie na jakiegoś takiego skinkę. Więc jeżeli chcielibyście dostać taką ofertę z osiemdziesięcioma gemami na jakiegoś fajnego skina, to zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie mój kanał wciskając ten czerwony guziczek tam na dole oraz napiszcie w komentarzu, ile aktualnie macie na swoim koncie pucharków, bo jestem ciekawy. No ja mam prawie dwadzieścia pięć tysięcy. Słuchajcie, ale nie byłbym sobą, gdybym nie wbił tego tysiąca pucharków z jakimś mega dziwnym utrudnieniem i dzisiejszym utrudnieniem będzie to, że będę musiał, słuchajcie, jak widzicie, grać na odwrotnym sterowaniu. Szczerze, to chyba będzie mega, mega trudne. Ja tutaj zawsze odruchowo właśnie po tej lewej stronie chodzę, a teraz będę miał ataki tutaj we wszystkie po lewej stronie. Mogę to jeszcze rozmieścić? Czekajcie, nie, dobra, nie chcę tego rozmieszać, ale chcę to zamienić stronami. I tak właśnie teraz będę musiał wygrać jakąś gierkę. Żeby nie przedłużać, poklikam, słuchajcie, tutaj w ciemno i ten zadymiarz, który będzie na samym środku, to po prostu nim będę grał, także bum! Tik! Okej, ale na Tiku też mam sporo pucharków, więc będzie ciężko na nim wbić jakoś tak trochę więcej pucharków. Jaką mamy w ogóle mapę na solo? No, <laughs> Jezu, myślę, że na solo może być giga tragedia. Jakie są jeszcze dzisiaj mapy w ogóle? Mamy nokaucik. Hmm. Dlaczego mi taką ciężką postać wylosowało, no? Także moi drodzy, lecimy. Starcie solo, no możemy już zaczynać. Na pewno na starciu solo ten Tik nie będzie jakiś turbo mocny. No i muszę też pamiętać o tym, że mam odwrotne sterowanie, więc tutaj jest zadyma mega. O nie, Boże, to przecież ja, ja już tu zacząłem strzelać. Nie, trzeba się skupić, bo to jak dziwnie się atakuje lewą ręką w ogóle. Ja tak nienaturalnie mi się chodzi tą prawą. Ale dobra, czekajcie, no jest to do ogarnięcia, tylko też, no...
Nie, Boże, Boże. Jezu, minus sześć na tiku po pierwszej gierce. Dobra, ja zapomniałem, że przecież to nie... To, no mój mózg mi wybucha, nie? Nie, wylosujmy jeszcze jakąś postać, wylosujmy jeszcze jakąś postać, dobra, uwaga. Boom. Jackie, też mam na nie pięćset pucharków, ale Jackie, dobra, Jackie powinno być łatwiej grać właśnie na odwróconym sterowaniu. Tutaj nasza ekipa cała do grania dzisiaj bez skinów, więc ja jestem teoretycznie najbardziej takim tutaj rich zawodnikiem. Dobra, <laughs> Jezu, no dobra. Strasznie dziwnie się gra tak, że tutaj jest sterowanie po tej stronie. To jest okropnie mega dziwne, nie? A jeszcze tu trzeba zdobywać pucharki, a na razie tylko straciłem sześć. Jeszcze mnie tu Mortis jakiś będzie chciał dziabać. Dobra, przynajmniej jest to, że nie muszę celować atakami, bo jakbym musiał celować atakami, to to by było, nie wiem, zupełnie najgorsze na świecie. W sensie, jakbym miał tutaj, nie wiem, jakiegoś pana P czy kogoś, że trzeba było tak ładnie wycelować przed każdym atakiem, to jak, jak ja bym miał to robić? Lewą ręką? Słuchajcie, czy jest ktoś w ogóle, kto normalnie gra na takim sterowaniu? W sensie myślę, że jeżeli ktoś jest przyzwyczajony właśnie do grania na takim sterowaniu, to spoko, no to może mu wychodzić dobrze, ale jeżeli ktoś tak sobie teraz zmieni po prostu sterowanie, to zobaczycie, jaka to jest tragedia tak grać. Ja tam nie chcę podchodzić. Mamy ogólnie gigafarta w tej gierce, bo totalnie wszyscy na razie mnie omijają. Dobra, ten nasz tu chce w ogóle do mnie podejść. Mamy finał? What? What? Czekajcie, bo ja... Ja mam badziewne, <laughs> badziewne ruchy, co ja robię? Czekajcie, no muszę, no przecież tego asa mogłem to już złapać, ale <laughs> ja taki mam movement teraz. Ja normalnie mam cienki movement. No dobra, mamy to! Ej, słuchajcie, wygrałem jakoś tą gierkę. Ja to w ogóle miałem taki plan, żeby go trochę obić i uciekać, bo myślałem, że on mnie mocniej pobije, ale ten ziomek był jakiś taki dziwny. No i pięćset dziesięć pucharków na Jackie, okej. Zobaczmy, jak ten nasz stan pucharków w tym momencie wygląda. A jeszcze nie zobaczymy, bo mamy oczywiście Star Dropa. No to może Star Drop. Nie, Star Drop standardowo nienawidzi mnie. Dobra, plus dziesięć i tak to wygląda, że mamy w tym momencie jeszcze tylko dwadzieścia dwa pucharki do wbicia, więc come on. Losuję kolejnego zadymiarza. Dobra, bum, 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 bum. Same pięćsetki mi się trafiają, no nic prostego. W ogóle nie chcą mi dać jakiegoś, nie wiem, jakiegoś takiego łatwiejszego zadymiarza. A ten to będzie w ogóle ultra trudny. Co ja sobie tutaj dzisiaj wymyśliłem? Jeszcze to moje losowanie, to moje losowania zupełnie nie oddają. Ale dobra, nie poddajemy się, słuchajcie. Dzisiaj walczymy jak mistrzowie, żeby jak najszybciej to zrobić. I uwaga, tak, muszę pamiętać, po prawej stronie mam chodzenie. Nie, ja muszę auto, autoatakami bić, bo, bo to będzie padaka. No jak dziwnie jest! No nie strzeliłem! Nie, nie, ja już umieram. King Kong, proszę, daj mi żyć. Search Kong, gość siedzi tu, da nie da mi. Jeszcze się trzymam jakoś, nie, ale już po mnie jest. Sekundy mi zostały tego życia, sekundy. No mnie dojadą, no nie ma bata, że mnie nie. Spike tu siedzi. Nie, <laughs> jeszcze go dziabnąłem raz, nie, słuchajcie, co ja, co ja wymyśliłem za challenge, to jest giga trudny, minus pięć. Dobra, błagam, niech teraz odda jakiegoś zadymiarza, błagam, takiego łatwiejszego, come on, come on, come on, dobra, stop. Może tu jeszcze trochę, może tu, dobra, boom. Grey, dobrze, jest dobrze, nie ma tragedii, jest okej. Dobra, wciskam mój guzik i włączę teraz pełną moc, słuchajcie widzowie. Ale jak ja mam to ogarnąć? Lecimy. O, no ja, <laughs> Jezu, ja znowu chciałem iść. Jeszcze w ogóle tych gadżetów nie używam, nie? Ani niczego nie używałem wcześniej. Jak strzelam, to muszę się zatrzymywać teraz, nie? Bo...
Mózg, mój mózg dostaje takie lagi na tym sterowaniu. <laughs> Nie, ja, ja znowu chciałem celować w górę, widzieliście? Ja zamiast celować trochę wyżej, to poszedłem w górę, nie? I to jest najtrudniejszy challenge na świecie, nie? Naprawdę. <laughs> W ogóle słuchajcie, jak macie dla mnie jakieś pomysły na jakieś takie dziwne challenge w Brawl Stars, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja potrzebuję jakieś pomysły na fajne challenge, to będę je realizował, tak żeby było śmiesznie. Dobra, tu trafiłem ziomeczka. Jedyna moja opcja to są naprawdę te autoataki, nie? I to, żeby się modlić tutaj, żeby inni padli przede mną, bo jest tragedia. Dobra, jest top trzy, to już będą jakieś pucharki. To powoli do przodu, co nie, widzowie? Nie, gościu to ma dziesięć. Gościu, proszę cię, weź kogoś innego. No bez szans tu jestem. Troszkę go pobijałem jeszcze, ale ten ostatni nasz chłopa siedzi tam na dole. Dobra, słuchajcie, to jest top trzy, plus sześć pucharków. Odrobiliśmy to, co nam przed chwilą przepadło. Jeden pucharek do przodu, to powoli progres robimy. Hmm, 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 hmm. Dobra, poklikane. O, już mi się ktoś kliknął. Dobra, nie, niech będzie. Wybrałem go w ciemno, to niech będzie. Lecimy. Jezu, dlaczego tu idzie tak ciężko? Dlaczego mój mózg nie potrafi myśleć, halo, teraz strzelanie jest po tej stronie, teraz chodzenie jest po tej. Po prostu, wiecie, jak ma się już ileś tam tysięcy minut zagranych, właśnie w taki sposób. No, no już, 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 ja dobrze wiem o tym. Dobra, musimy... <laughs> musimy uciekać, musimy uciekać. O Boże. Nie, no ja przecież go nie trafię za Chiny, nie? Ja go za Chiny nie trafię. Gościu, daj mi spokój, dobra. Ja tu w ogóle w żadną wymianę... O, będzie, będzie mnie ładował zaraz? Anita tam w niego... <laughs> Jezu, mój atak to jest coś niesamowitego. Nie, no to jest tak trudne, żeby celować i jednocześnie atakować. Dobra, jak uciekam w tą jedną stronę, to jakoś tam w miarę, w miarę idzie. Bierz, bierz sobie te cuby, szefie, i mnie zostaw w spokoju. No nie, dlaczego ja nie idę? Co się dzieje? Dobra, wypuść mnie. Dlaczego mnie ta Nita tak chce dojechać? Co ona ode mnie chce? No dobra, no po mnie, no po mnie, ale i tak, słuchajcie, znowu trzecie miejsce wyczarowane. Ja nie wiem, jeżeli wygram tutaj gierkę, to obowiązkowo każdy musi zostawić łapkę w górę, nie? W ogóle od bitwy trzy, dostałem jakieś osiągnięcie, dziękuję. Dobra, plus sześć i mamy jeszcze piętnaście tych pucharków i będziemy mogli lecieć po tego daga, słuchajcie. Oj, powiedziałem, a wcześniej, ale dobra, no to jak już ktoś wcześniej wiedział, to napisał w komentarzu, także po prostu jak ktoś ogląda dalej, to teraz wie. Dobra, bo ja sobie tutaj tak zacząłem patrzeć, to dobra, to zróbmy tak, poklikamy, bum, bum, bum. Bum. Max, dobra, dobra, to jest dobry pik, teraz wygrywam. Teraz wygrywam, muszę to jakoś, nie wiem, <laughs> wykombinować. Co ja mam tu wymyślić? W sensie, a może jakbym telefon sobie obrócił i tylko bym grał teraz do góry nogami. To też jest ryzykowne, ale czekajcie, spróbuję, zobaczę, zobaczę, czy to zadziała, jak będę grał do góry nogami. Teraz mam wszystko do góry nogami, ale sterowanie bym miał tak, jak miałem wcześniej, nie? Odwrócone, ale przez to, że jest ekran odwrócony, to niby powinno być... Ej, to jest lifehack. To jest chyba lifehack, widzowie, dobra, to jest lifehack. Nie wiem, czy mogę tak robić, ale i tak ta gra wygląda mega dziwnie. Bo wiecie, wszystko mam... O, dobra, tu jest chłop. <laughs> Dobra, to jest mega dziwne, ale łatwiej mi się porusza na pewno. Już widzę, że to, to lepiej, to lepiej wychodzi. O, tak coś czułem. No nie, nie.
Nie, bo tu mam... Jezu. Zapomniałem, gdzie mam gadżet, bo gadżet jest na samej górze teraz ekranu, nie? I go tak szukałem i nie mogłem znaleźć, bo nie wiedziałem, jak mam uciec. Dobra, wiecie co? Chyba jednak nie będę tak robił, bo to jest trochę oszukiwaństwo. Plus wcale nie jest tak łatwo. Jest trochę łatwiej niż teraz, ale też nie jest jakoś super łatwo. <laughs> Jezu, nie, dobra, nie, to jest tragiczne. Nie, nie. Czy wygraliście? Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, czy graliście na odwróconym sterowaniu. Jak nie, to spróbujcie sobie zagrać gierę i zobaczcie, jakie to jest śmieszne. Dobra, tu jest Mortis. Panie Mortis, <laughs> nie trafiłem. Nie, dobra, zostajemy przy autoatakach, zostajemy przy autoatakach. Zostajemy przy autoatakach. Chociaż teraz ładnie mi się udało coś tam ustrzelić. Ale też w ogóle tych, przez to, że ja tak, nie wiem, zabula, to ja tych cubów nie mogę pozbierać. Jest takie naprawdę wolne granie dzisiaj, ale no nic, no sam sobie taki challenge wymyśliłem, żeby zrobić, to trudno. Ja bym chciał pójść tu na górę, żeby tą Meg odciąć. O nie, bo ona, ona mnie w sumie zaraz tak, o, dziabnie. Co tu jeszcze jest? Ems na dole. Dobra, Ems leży przez y, tego ziomeczka i została tutaj ta Meg, tak? Oni się już tam zgadali, oni się już tam zgadali na mnie niestety, widzę chyba. Chociaż czekajcie, dobra, spróbujemy sobie zrobić. Dobra, zobaczymy, czy mnie oszuka, zobaczymy, czy mnie oszuka. Bo steamowałem się tutaj z tą Meg, zobaczymy, czy mnie oszuka. No, dobra, no i tak nie mieliśmy za dużych szans. Jeszcze czekajcie, że Tomek wygra, w sumie jestem ciekawy. Dała dislike'a, dobra. Nieważne, to mnie nie obchodzi. Ale obchodzi mnie, że mamy plus sześć pucharków i mamy kolejną gwiazdkę i wiecie co? Dobra. Ej, ej, epicka, dobra, to było niebezpieczne, nie róbcie, tak? Ale uwaga. Co jest? Co jest? Co zrobiłem? Co zrobiłem, nie? Co tu się wydarzyło? Ej, właśnie ogarnąłem nowy trik. Jak wydropić legendę? Legendarnego Stardropa dostałem. Marba! Wow! Klikamy, sprawdzamy. Hu, hu, hu. Gwiezdna moc. Ale jest okej. Szkoda, że nie skin, ale jest jakiś legendarny starr drop. No pierwszy raz coś takiego widzę. I słuchajcie, dzisiaj musiałem grać specjalnie na odwróconym sterowaniu, żeby dostać właśnie legendarnego Stardropa. No hit jakiś. Hit, ale fajnie. Dobra. Plus sześć pucharków i to oznacza, że teraz jakbyśmy dostali dziewięć pucharków albo dziesięć za wygraną gierkę, czyli za pierwsze miejsce, to mamy challenge zrobiony. Tak o. Także proszę. Proszę, żeby się dobre wylosowało, proszę. Dobra, bum, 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 bum. Nie, to nie jest dobre. Ale skoro już jest, to lecimy. Tak został wylosowany, no to spróbujmy to wygrać. Strasznie się cieszę w ogóle, że udało się wydropić tego legendarnego Stardropa. Ja myślałem, że mam już jakieś zablokowane konto. O Jezu, znowu to robię! Znowu to robię i zapominam. Dobra, la moja latarynka Sandy, come on. My dzisiaj musimy to wygrać. Wygrywamy i kończymy ten odcinek. Dobra, pan P. Obijamy trochę pana P. Tak, jeżeli chodzi o mój ult, no to jeszcze trochę mi zostało. Dobra, sprawdzimy. Może tu być ktoś w krzakach, więc na to trzeba uważać, ale nie ma na razie, dobra. To sobie możemy przeatakować trochę tego Surge'a.
Albo może lepiej nie, bo chłop trochę mocno bije. Dobra, no trzeba będzie tu wyskoczyć tak czy siak. Coś tu jest? Tutaj nikogo nie ma, dobra. O, tutaj już jakiś wielki, jaki... Ten hrabia Pengula chyba to był skin, tak? Okej. Powiem szczerze, że ten challenge jest trochę przykry. Przykry, bo jest dla mnie gigant ciężki. Pozałatwiałem sobie te małe pingwinki, tam jeszcze Surge widzę, że kogoś załatwił. Ja totalnie nie zbieram power cube'ów ze skrzynek, nie? Dobra, jeszcze... Gdzie tu? Gdzie on tutaj ma? To musi mieć to tu gdzieś, nie? Ja może to na razie nie będę tego załatwiał, bo to mi może jeszcze uratować tyłek. Właśnie o tym mówię, że tu jakiś Surge podchodzi. Cześć Surge, a ty nie chcesz zostać moim ziomalem? Surge, no zostańmy ziomalami. Nie chcę zostać moim ziomalem, no dobra. No to nie. Jak nie chcesz zostać moim ziomalem, to nie. Dobra, mamy tu pana P, który zaraz rzuci znowu tą swoją wieżyczkę. Dobra, czekajcie, jeszcze tu coś będę kombinował. Jeszcze uciekamy tym Sandy. W ogóle gdzie jest reszta ludzi? O, tam jest, tam jest ten, Leon schowany. Tylko że Leon ma też cztery. Ja mam za mało, no. O! Dobra, no tu bez szans chyba z tym Surge'em niestety, chociaż, chociaż, no nie, no nie, <laughs> ale zrobiliśmy jednego fraga, tylko że ten Surge też tutaj, w ogóle jak się teraz wszyscy nagle powychodzili, nie? Ale mamy plus dwa, okej. Czyli teraz jeszcze ile potrzebujemy? Siedmiu, czyli to też dalej pierwsze albo drugie miejsce, no dobra, no niech się dobrze wylosuje, come on. Dobra, lecimy góra, lecimy dół, lecimy, a dobra, tego. eight bit, okej. Powiedzmy, że eight bitem może być dobrze, jak zbiorę w miarę szybko te power cube, bo czterysta pucharków też nie jest jeszcze taka tragedia, więc lecimy. Dobra, jak tu wygląda cała ekipa? Mamy Ticzka, mamy Mandy, Shelly będzie na pewno mocna, dobra, to tak, yy, no i znowu to robię, znowu to robię, muszę na początku sobie złapać. Dobra, jakbym poszedł, jakbym po tego kiełka... Ej, no osiemnaście H P, no! Nie, no nie, co się dzieje? Dobra, mam go! Padaka, padaka, padaka. Padaka fest. Ale dobra, jakoś się udało. Nie no, jest, jest wysoko, jest wysoko. Jak ja tu jeszcze chcę tak o walczyć z Mandy. Dobra, powiedzmy, że tu coś się podziało takiego ciekawego. Ale Rosa tu chce we mnie wlecieć. To mi się nie podoba. <laughs> Jesteśmy w top sześć. Tam w ogóle dwie skrzynki są, ale ja nie mam jak i tak po nie pójść, bo David jest za wolny, no. Dobra, spróbujemy to zrobić tak, że ja będę stał w tym moim polu i jak coś, to po prostu będę sobie celował, nie? Też jeszcze mam tutaj gadżet. No to nie wiem, może sobie go walniemy, tak o, tak o. Ja myślę, że jeszcze jak dwie osoby byśmy wyprzedzili teraz, to byłaby szansa. Wydaje mi się, że ktoś siedzi w tych krzakach tutaj na dole, tych po prawej stronie, o tam, <laughs> ale tego nie jestem pewny i wiecie co, wolę tego nie sprawdzać. Póki co wolę tego nie sprawdzać. Dobra, jest to trzy. No i siedzi, idzie po mnie. O! Dobra, ona mnie raczej pokona, ale wiecie co? Tak, żeby mieć szansę. Dobra. Jest! Dobra, wygrałem to! I słuchajcie, miałem tą taktykę, że po prostu najpierw go ją trochę poobijałem, przeskoczyłem sobie i potem stałem i tylko celowałem, żeby nie, żeby nie musieć chodzić jednocześnie i strzelać, bo to jest tragedia. Tutaj nie, totalnie mój mózg nie mógł tego wyczaić. Jak to się wszystko dzieje, jak to wszystko działa. Ale słuchajcie, dzięki temu, że mamy teraz plus dziesięć pucharków, zrobiłem jakąś misję w ogóle.
Ale mniejsza, to się nie liczy. Star dropy też są teraz nieważne, bo już i tak wydropiliśmy legendę, ale liczy się właśnie to w prawym górnym rogu tam. No czy to nie wygląda pięknie? dwadzieścia pięć tysięcy pucharków w Legenda da mian Challenge tutaj w nowym odcineczku. No klasa, no klasa. Także ja już, słuchajcie, przechodzę i odbieramy sobie całego Trophy Roada. Let's go, tu mamy oczywiście punkty do Daga. Jak widzicie, jeszcze tysiąc dziewięćset ich potrzebuję, więc troszeczkę to jest. Tutaj punkty mocy, tutaj monetki, kolejne punkciki do Daga i jeszcze więcej tutaj punktów mocy. No na przykład na Daga będzie, żeby móc sobie go poulepszać. I jeszcze punkty do Daga, już mamy dwieście, kolejne tutaj monetki i jeszcze mamy punkty, i jeszcze tutaj właśnie punkty mocy. Let's go. I to, na co teraz tutaj czekałem, czyli aż osiemdziesiąt tych y, całych naszych tutaj żetonów i cyk. No i tak, słuchajcie, jest na trzysta pięć, także już mało mi brakuje, żeby go odblokować. Mógłbym go teoretycznie odblokować za gemę, ale myślę, że niedługo go odblokuję. Ja mega jestem szczęśliwy, że udało mi się, słuchajcie, dobić te dwadzieścia pięć tysięcy. Mam nadzieję, że wam ten odcinek się podobał, ale to sterowanie ewidentnie robi wyjazd. Nie gram tak więcej, nie ma opcji. Ja chcę normalny, teraz normalnie można chodzić osiem bitkiem i strzelać i celować. Uch. Ewentualnie jak wam się ten odcinek mocno spodoba, to może jeszcze kiedyś też zrobimy taki challenge. W ogóle jeżeli macie pomysły dla mnie na jakieś kolejne ciekawe wyzwania w Brawl Stars, to piszcie w komentarzach. Najlepsze pojawią się w odcinku. Ode mnie teraz to zdecydowanie tyle. Przypominam, że pięć tysięcy łapek pod tym filmem i wbijam kruka na aż tysiąc pucharków, żeby być jednym z najlepszych graczy w Polsce właśnie na tej postaci. Siema!